Tak jest. Andy, nasi eksperci w studiu powiedzieli, że King gra tak, jak powinno się grać w koszykówkę. Czy zgodzisz się z ich opinią?
Oczywiście, oczywiście. Nie, i nie tylko teraz. Gramy tak przez cały rok, przez cały sezon. A eksperci nie wierzyli w nas w ten sezon, ale chcemy to pokazać. Pokazujemy, że jesteśmy najlepszą drużyną w Polsce. Tak czuliśmy się od początku, w trakcie i chcemy to pokazać w finale.
Dzisiaj znowu był taki moment, może nie znowu, bo w ostatnim meczu raczej to działo się w pierwszej połowie, ale tutaj w czwartej kwarcie Śląsk się zerwał, było 6 punktów przewagi. Była wtedy motywacja, poczuliście, że nie możecie odpuścić nawet na chwilę, żeby nie poczuli tego, że mogą wygrać to spotkanie.
Oczywiście, oczywiście. Wiemy, jaka to jest drużyna też. Mają dobrych graczy, co potrafią dużo, dużo rzeczy robić na parkiecie. Mogą też zmienić kurs gry. A wiemy, że jedno posiadanie w finale i w playoffs mogą też zmienić grę i nie chcieliśmy do tego pozwolić. Ale tak gramy. Gramy przez 40 minut, nie patrzymy na wynik, czy jest blisko, czy jest plus 10 plus albo coś takiego. Gramy następne posiadanie, gramy przez cały mecz i po prostu tak gramy.
No właśnie, koncentracja to chyba u was kluczowe słowo. Nie myśleć o tym, że jest 3-0, 2-0, tylko po prostu koncentrować się na swojej pracy.
Oczywiście, oczywiście, tak podchodzimy. Tak podchodzimy cały sezon. Co teraz robimy, to nie jest nic nowego. A patrzymy na każde posiadanie jak najważniejsze, na każdy mecz. Nie patrzymy, czy jest 3-0 teraz, a chcemy wygrać następny kolejny mecz i tak podchodziliśmy przez cały sezon.
No właśnie, nie zdążyłem zapytać Bryce'a, bo musiał już iść do szatni, ale ciebie o to zapytam. Ja wiem, że nie patrzycie na to 2-0, 3-0, ale czy gdzieś tam z tyłu głowy nie pojawia się to w piątek możemy zamknąć serię? Wierzymy, że to zrobimy.
W piątek zamykamy. Chcemy zamknąć ten mecz, tamtą serię przed naszymi kibicami. Wierzymy to. Wierzyliśmy to przed serią, że możemy to zrobić w 4 metrach i mam nadzieję, że to zrobimy. Oczywiście Śląsk jest dobra drużyna, ale my chcemy pokazać, że my jesteśmy najlepszą drużyną w Polsce i że nikt z nami też nie może grać.
Bez wątpienia na razie King to pokazuje. Wracamy do naszego studia.
Zdecydowanie to jest najlepsza i